Побатальонно!
Dzień Zwycięstwa. Na zachodzie obchodzony 8 maja, a w większości krajów byłego Związku Radzieckiego 9 maja. Każdy naród lubi świętować zwycięstwa, których dokonał. Są też takie narody, które uwielbiają świętować swoje porażki. Czemu Dzień Zwycięstwa w Rosji i nie tylko stał się takim kiczem i dlaczego obchodzi się go z taką pompą? Nie było tak od początku, ale po kolei. Zapewne nie wszyscy wiedzą, że Dzień Zwycięstwa nie był obchodzony od 1947 do 1965 roku. Za Stalina i Chruszczowa 9 maja był dniem roboczym w Związku Radzieckim. Chociaż wcześniej, 8 maja 1945 roku, dekretem Prezydium Rady Najwyższej Związku Radzieckiego 9 maja został ogłoszony Dniem Triumfu Narodowego, Dniem Zwycięstwa, a więc dniem wolnym od pracy. Dlaczego więc Dzień Zwycięstwa nie był obchodzony przez 17 lat? 3 września to dzień, w którym zmilitaryzowana Japonia została pokonana. Jest uważany za inną datę Dnia Zwycięstwa. Istnieje dekret Prezydium Rady Najwyższej Związku Radzieckiego z dnia 2 września 1945 roku, gdzie mówi się, że 3 września jest również dniem wolnym od pracy. Okazuje się zatem, że Dzień Zwycięstwa obchodzono dwa razy w roku, trzy razy. W 1945, 1946 i 1947 roku odwołano obchody Dnia Zwycięstwa 24 grudnia 1947 roku, kiedy to wydano nową uchwałę Prezydium Rady Najwyższej Związku Radzieckiego. Potem ciągle przekładano, odwoływano, ponownie wyznaczano datę tego święta. W 1947 roku Dzień Zwycięstwa nad Japonią stał się dniem roboczym. Było też święto 22 grudnia, czyli Dzień Pamięci Lenina w 1951 roku i to święto stało się dniem roboczym. Ponadto zimna wojna została wypowiedziana Związkowi Radzieckiemu w 1946 roku po sławetnym przemówieniu Churchilla.
A organizowanie kolejnego dnia wolnego na skalę krajową było nieopłacalne z punktu widzenia organizacji pracy ludności. Wszyscy pracowali i odbudowywali zniszczone miasta, miasteczka, budowali nowe fabryki, częściowo po to, by być gotowym do odparcia nowego ataku. Istnieje inne założenie, dlaczego przestano obchodzić Dzień Zwycięstwa. Inicjatywa wyszła od Stalina, który powojenną popularność Georgija Żukowa postrzegał jako bezpośrednie zagrożenie dla samego siebie. W tym samym duchu rozwijały się w latach 1946-1948 sprawy polityczne takie jak sprawa lotników i sprawa trofeów. Od końca lat 50. Nikita Chruszczow nieustannie otrzymuje propozycję, aby Dzień Zwycięstwa uczynić świętem i dniem wolnym. Stanowisko Chruszczowa było fundamentalne, czyli odmowa, biorąc pod uwagę fakt, że naród radziecki kojarzył 9 maja ze Stalinem. Decyzja o ponownym ogłoszeniu 9 maja świętem została wydana w 1965 roku za czasów Leonida Breżniewa. Wynika to częściowo z osobowości sekretarza generalnego. Breżniew uwielbiał wystawne uroczystości i imprezy na dużą skalę. Nawiasem mówiąc, jeśli Stalin nosił tylko jedną nagrodę, to Breżniew miał ich cały komplet. Zresztą sam siebie nimi odznaczał. Innym powodem była tak zwana okrągła data. Rok 1965 to 20. rocznica zwycięstwa. W Związku Radzieckim dorastało pokolenie tych, którzy wojny nie widzieli, a żyjący świadkowie starzyli się i nie uczestniczyli w życiu politycznym. Zaczęto zapominać o najbardziej ostrych szczegółach wojny. Również w 1965 roku Moskwa otrzymała tytuł Miasta Bohatera. A parady? Łatwo jest się domyślić, że jeśli przez 17 lat nie świętowano tego święta, to i nie było też parad. Główna parada wojskowa w Związku Radzieckim miała miejsce zawsze 7 listopada, w rocznicę rewolucji październikowej. Jednak 24 czerwca 1945 roku odbyła się tak zwana Parada Zwycięstwa, której przewodzili Żukow i Rokossowski. Czy jednak była to pierwsza Parada Zwycięstwa?
Oczywiście, że nie. Pierwszą była Parada Zwycięstwa Wehrmachtu i Armii Czerwonej w Brześciu, wspólna defilada oddziałów Armii Czerwonej i Wehrmachtu w Brześciu nad Bugiem w dniu 22 września 1939 roku, gdzie obecni byli Heinz Guderian i Simeon Kriwoszein. Defilada była związana z przekazaniem w trakcie agresji na Polskę zdobytego przez Wehrmacht Brześcia Armii Czerwonej, zgodnie z postanowieniami paktu Ribbentrop-Mołotow. Tego raczej nie usłyszą Państwo w mediach rosyjskich, lecz niektórzy, odważniejsi rosyjscy historycy wspominali o tym publicznie. Oczywiście wtedy na nich wylano wiadro pomyj. Zero zdziwienia. Po upadku Związku Radzieckiego nastała próżnia. Państwo ustroju socjalistycznego, dążące do komunizmu, rozpadło się jak domek z kart. Parady wojskowe, mające miejsce w listopadzie, stały się czymś, co wpisało się w świadomość ludzi. Było swoistą tradycją, ujrzeniem siły, którą kraj miał. Tutaj można polemizować, jak wielka to siła, ale chodzi o to, by podatnik widział, że sprzęt wojskowy jest, więc niech jeździ dumnie po Placu Czerwonym. Ze względu na zagrożenie ukraińskimi atakami w kilku rosyjskich miastach odwołano Paradę Zwycięstwa. Jednak zagrożenie zakłócenia takiej parady nie jest czymś ważnym i czymś, czym należałoby się przejmować. Nawet jeśli w samej Moskwie nieoczekiwanie cud techniki się rozkraczy i będzie stać w miejscu.
В связи с ситуацией с Украиной, как вы считаете, нужно проводить или нет?
Я считаю, нужно. Нужно.
Даже если техника пойдет вот с этими литрами ЗИВ.
Да. Я считаю, нужно. И эти буквы, ну, это реалии нынешнего, сегодняшнего дня, куда деваться. И, ну, я не знаю, для меня вот проход этой техники, проход, ну, проведение парада – это гордость за страну.
Так, наоборот, одни плюсы. Патриотическое воспитание.
Я думаю, что наоборот должны показывать свою мощь, то есть мощь государства. Вот, Россия. Нет. Техника нужна, а как же? А как все показывать? И самолеты, их хорошо бы, чтобы еще в том году, по-моему, не летали. И если с погодой будет хорошо, очень красиво наши пилоты показывают всякие петли там и все остальное.
Ну а для вас мощь государства это что прежде всего? Это военная сила или там уровень жизни?
Знаете, нет, да, военные силы это прежде всего, без военных никуда. Я сама с военного городка, так что У меня папа военный, дед военный, муж военный, так что мы с военного городка, поэтому мы по-другому, наверное, не мыслим.
А сколько нам еще по времени нужно это проводить? 10 лет, 20, 30? Парады.
Всю жизнь.
Всю жизнь?
Всю, я не знаю, как мою жизнь там или, ну а как? Не знаю. Века, <laughs> наверное.
На века.
На века.
Мы для этого и стараемся, и трудимся, платим свои налоги, чтобы <laughs> увидеть хоть что-то.
Все, допустим, вам бы предложили, отменяем парад, но увеличиваем там зарплаты, пенсии, пособия, или оставляем парад, но оставляем там зарплаты, пенсии, пособия на прежнем уровне. Вы бы что выбрали?
Я выбрала бы парад, потому что хотя бы раз в год собираются, выбираются люди хоть на какой-то праздник совместный. Так что для меня лучше, конечно, парад.
Мне кажется, все-таки нужно. Вот. Независимо от того, что творится вообще на планете Земля, вот, все-таки это память. Я думаю, это так.
Po paradzie znów usłyszy się pieśni z odległych czasów. Wystąpi niezastąpiony Lew Leszczenko ze swoją pieśnią pod tytułem Dzień Zwycięstwa i wielu innych. Będzie wspominać się też tych, którzy wybrali się na nieco inny koncert. Nie ten z Gazmanowem, Leszczenką, a ten z Kobzonem. To wyjątkowy koncert. I co ciekawe, każdy na niego zdąży i każdy już wcześniej ma na niego bilet. Nawet ja i wy. Będzie młodzież paradująca w radzieckich mundurach. Okazja do zrobienia sobie zdjęcia z wozami wojskowymi. Będzie dużo słów o zwycięstwie nad faszyzmem. No właśnie, a dlaczego nie nad nazizmem? To wynik radzieckiego systemu edukacji, który nakazywał wszystkim mówić i myśleć, że narodowi socjaliści to faszyści. Następnie będzie trochę płaczu, bo gdzieś tam na Łotwie czy w Polsce zburzono kolejny pomnik Armii Czerwonej. No a dziadkowie przecież walczyli, wyzwalali tych Polaków, Węgrów, Litwinów, Łotyszy, Estończyków, a oni tacy niewdzięczni są. Jak tak można? Nie będzie słowa o wiernym generale Stalina, dowódcy II Armii Uderzeniowej, który po 24 latach służenia Sowdepi przeszedł na stronę wroga. Czy jednak wszyscy Rosjanie uważają za słuszne świętowanie 9 maja? Wiadomo, że nie. Młode pokolenie uważa nieco inaczej.
Я тебе честно скажу, да, я вообще не понимаю вот этого вот Праздника Победы, которая состоялась уже сколько, 76 лет назад, по-моему, да, и до сих пор из года в год тратятся на это миллионы, это празднуют, всем что-то пытаются, не знаю, скрепы, может, это какие-то, я не понимаю, типа, пожалуйста.
Ну а как бы ты делал?
Ну, <laughs> блин, наверное, гордиться просто нечем, может, поэтому. Но, блин, вспоминать каждый год на протяжении уже почти века о том, что когда-то тогда вы победили, ну, блин, не знаю. Я этого не понимаю, честно говоря.
Ну а для тебя победа Великой Отечественной — это что?
Ну, круто, молодцы. Ну, двигайтесь дальше, как бы, еще делайте еще побед, там, побед в информационных технологиях, побед в космических технологиях. Празднуйте их. Но, блин, нет, что-то пока празднуем только то, что прошло 70 с лишним лет назад.
No i nie każdy uważa ten dzień za swoisty dzień walki z faszyzmem. To dzień wolny, można wybrać się do parku, za miasto albo wziąć udział w marszu Nieśmiertelnego Pułku. Nieśmiertelny Pułk to akcja społeczna w Rosji i innych krajach organizowana w Dniu Zwycięstwa. Ich uczestnicy zbierają się na marsz upamiętniający i niosą zdjęcia członków ich rodzin, którzy walczyli w czasie II wojny światowej, bądź jak kto woli, Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Na długo przed akcją Nieśmiertelny Pułk miały miejsce wydarzenia o podobnym charakterze. Już w 1965 roku przez Nowosybirsk przemaszerowali studenci ze zdjęciami weteranów. W obecnej formie akcja rozpoczęła się pod nazwą Parada Zwycięzców w zachodniosyberyjskim mieście Tiumeń w 2007 roku, a w następnych latach objęła kolejne miasta, w tym Kemerowo, Kazań i Nowosybirsk, a w 2010 roku i Moskwę. Pod obecną nazwą przemarsz po raz pierwszy odbył się w Tomsku w 2012 roku. W 2015 roku z okazji 70. rocznicy zwycięstwa akcja miała miejsce w Rosji, Austrii, Azerbejdżanie, na Białorusi, w Niemczech, Izraelu, Irlandii, Kazachstanie, Kirgistanie, Mongolii, Norwegii, USA, Ukrainie, Polsce, Wielkiej Brytanii i Estonii. W Moskwie przemarsz odbył się po paradzie zwycięstwa na Placu Czerwonym i na ulicach miasta. Według danych moskiewskiej policji w wydarzeniu wzięło udział 500 tysięcy osób, w tym prezydent Władimir Putin, który niósł portret swojego ojca, który był żołnierzem podczas II wojny światowej. Sama akcja później zyskała na znaczeniu politycznym, a pomysłodawcy akcji Nieśmiertelny Pułk odcinają się od tego, co obecnie dzieje się z tą akcją.
W 2023 roku, ze względu na trwającą wojnę, akcja ma odbyć się głównie w formie online, tak jak miało to miejsce w okresie pandemii. To taki patriotyzm na siłę, koszulki z bohaterskimi żołnierzami Armii Czerwonej, setki piosenek wojskowych, wojennych. Kiczowatość na każdym kroku. Podobnie jak kicz, który szerzy się wokół kultu żołnierzy wyklętych w Polsce. Co kraj, to obyczaj. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Do usłyszenia.